W Codzienniku Artystycznym spojrzymy na twórczość kenijskiej artystki urodzonej w Nairobi w 1972 roku, by zastanowić się nad coraz silniej widocznym trendem w sztuce współczesnej, który można nazwać kulturowym eklektyzmem. Wangechi Mutu jest z Kenii, ale studiowała w Południowej Walii, a następnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie osiadła w Nowym Jorku. Jej metodą jest kolaż, czyli rodzaj moździerza, w którym stapia ze sobą przeróżne pierwiastki. Jej obrazy czerpią z afrykańskiej sztuki plemiennej, sztuki klasycznej, współczesnych europejskich i amerykańskich artystów, ilustracji modowych, pornografii i książek medycznych. Ale mało tego, Mutu otwarta jest także na kolaże idei. Są tu zagadnienia płci, genderu, rasy, kolonializmu, feminizmu, medycznego wspomagania ciała, przemocy i innych zagadnień ze współczesnej palety spraw społecznych. Ma się wrażenie, że nad tym chaosem górę bierze wrażliwość estetyczna, która staje się dominującym przesłaniem. W mieszaninie idei wracamy do początku i pytania, czy nam się to podoba?